No siemanko, cześć czołem, hej, dzień dobry, witajcie wszyscy. Tak jak wspominałem, cały czas chcę iść do przodu, rozwijać się i tworzyć nowe odcinki. W mojej głowie rodzą się naprawdę przeróżne pomysły, ale również ludzie dookoła mnie cały czas podsyłają mi mega fajne propozycje. Pamiętacie Bartka, z którym zdrapałem 1002 zdrapki? Tym razem zgłosił się do mnie i zaproponował kolejny fantastyczny pomysł na odcinek, a mianowicie otwieranie paczek z kartami Panini FIFA 365. Cokolwiek to znaczy. Szczerze, to tak naprawdę sam do końca nie wiem, o co chodzi z tymi kartami, z ich otwieraniem, ale przecież zwykły kibic nie taki, żeby nie skorzystał z takiej propozycji. Jak to się mówi, czas to pieniądz, czyli nie traćmy pieniędzy i otwierajmy paczki. Jesteśmy my, są karty, Bartek, ale o co chodzi z tymi kartami?
Już Ci mówię, mamy tutaj album FIFA 365 Update, który trzeba wypełnić wszystkimi kartami. Dokładnie mieści się tu chyba 124 albo 122 karty. Jest 66 kart graczy, 22 karty drużyny, 20 kart fanów, 12 ekstra kart i 12 power up kart. Tu mamy 50 saszetek, w każdej saszetce jest 6 kart, czyli razem mamy ile kart, Maćku? 300.
300!
Razem mamy 300 kart.
Wow.
Na pewno zdarzy się tak, że będziemy mieli mega dużo kart, które się powtarzają, więc zapraszamy, piszcie w komentarzach, jeśli jakich nie macie, na Facebooku albo na YouTubie i będziemy się wymieniać.
I na wymiankę, na wymiankę.
To co, zaczynamy?
Tak, open boxa robimy. Rozrywamy, rozrywamy to. Co nie wejdzie, co nie wejdzie?
Jest, jest, mamy 50 paczek.
Zobaczcie, zobaczcie, jak wygląda 50 paczek. Nie wiem, czy to dobrze widać, czy nie.
Żeby było ciekawiej, zrobimy sobie z Maćkiem różne konkursy, ale to później na początku po jednej paczuszce.
Po paczuszce jedynie. No to co?
No to co, otwieramy.
Dobra, otwieramy.
A, jeszcze może wcześniej.
No.
To już wiemy, że jest w całym albumie 132 karty. Najrzadziej można spotkać karty ekstra i power-upy, bo w jednej na 6 paczek znajduje się taka karta.
No to ja już wiem, że u mnie są tylko ekstra i power-upy.
Nie przedłużamy, otwieramy. Taki jest najlepszy sposób, zobacz.
Wow, wow, takie patrzcie, patrzcie tak. Wow, wow.
Proszę bardzo.
Otavio, FC Porto.
FC Porto. No teraz ty.
Martin Škrtel, kiedyś Liverpool, a teraz Fenerbahce.
Wow!
O, tak jest! Pięknie zaczęliśmy.
I Robert Lewandowski, pierwsza paczka.
Robert Lewandowski, Power Up. No, to się zaczęło.
Ja cię kręcę. Michał Kucharczyk, Kucha King, Kucha King, ja nie mogę.
O! No nie! Co za paczki, to zaczęliśmy grubo. Legia Warszawa. Mamy tutaj też
Juan Cuadrado.
Cuadrado z Juventusu.
Kiedyś Chelsea, teraz Juventus i odrodził się tam, odrodził się. Robert Lewandowski, Power Up. Niesamowite. Ostatnio była ta nieszczęsna Liga Mistrzów, Bayern, Real. No i sam się mega zdziwiłem, że Ancelotti pod koniec właśnie meczu, kiedy już było raczej pewne, że będzie dogrywka, zdjął naszego Robercika.
28 razy 4. No ja wiem, kogo ja pytam. Dobra.
Ja wiem, tylko pytam. <laughs> No to ile 28 razy 4?
No to jest 5, 112.
28 razy 4? 112. Wow! Pierre-Emerick Emiliano François Aubameyang.
I?
Woo! Bruno Perez. Ej, zarąbiście, tu mamy power upa, a tu mamy fana. Pepe!
Umtiti.
Pepe!
Co, naprawdę? Dwa razy PP.
<laughs> Pepe i brat Pepe. Dobra.
To następne dwie paczki. Proszę bardzo.
Sener Ozbarlakli jakiś.
Fenerbahce.
Fenerbahce.
A ja mam Michała Kopczyńskiego.
Kopczyński, znowu Legia Warszawa.
Tak jest.
Lecimy dalej.
Uuu, jedenastka Ajaxu.
Wow, Ajax. Ajax Amsterdam.
A ja mam, proszę bardzo, Power Up, Antoni Griezmann.
Antoni Griezmann. Uwaga. Michał Nalepa.
Ty, <laughs> nie znam takiego.
Nie, on gra gdzieś tam.
To Polak jest?
Feren Franasori TC. Feren Faranasori TC. Michał Nalepa.
Ja mam Chiellini z Juventusu.
O, Chiellini. Ostatnio Chiellini ten skończył jakiś tam trzeci magister czy coś takiego. Także to pokazuje, że piłkarz nie musi być wcale jakimś głupkiem. I ostatnio u mnie Renato Sanches, nadzieja portugalskiej piłki FC Bayern München.
To co, następna paczka.
No oczywiście,
To teraz może jakiś challenge zróbmy.
że
Kto będzie miał lepszego atakującego?
Antoni Griezmann znowu. No ale zielony jest atak.
To mamy Griezmanna na wymianę. A zielony jest atak.
No to ja mam już 89 gościa.
A ja mam Dario Benedetto z Boca Juniors, 82.
Uuu. Uuu.
Rafael Vlas z Flamengo.
Gdzie on wlazł?
Vlas we Flamengo.
I Matt Hummels, Bayern München.
Następne paczki, proszę bardzo.
Proszę bardzo. Wojciech Szczęsny, AS Roma!
Ło, tak Pięknie. No to mamy każdy po 5 mega super kart.
Do góry nogami, no. Zaraz się okaże.
Do góry nogami. I proszę bardzo. Pyk!
Eleven. São Paulo.
São Paulo. Eleven Bayern.
Bayern!
Pyk!
Gonzalo Higuain!
Iguain.
Odjidja-ofoe Ofoe!
Wow! Nie mieliśmy OGG.
Nie mieliśmy Odjidży.
Ale to jest zwykłe. Pyk!
Klasen. Wow, ekstra Lukas.
Uuu. Lukas z PSG. I
Ekstra
Sven... Co?
Lover Krasic.
A z jakiej on jest drużyny?
Fernfarisori TTC.
No właśnie.
Fernfarisori TTC. Nie wiem, czy to nie jest kolega Nalepy. Wow, Rafinha, FC Barcelona.
Wow, Rafinha. I uwaga. Wow!
Asensio, Marco Asensio, Real Madryt. Tak, dobra. Wyższa obrona, pierwsza karta. Nie podglądaj.
No.
No, uwaga. To najpierw ty.
Bum! O nie, 64 był napastnik.
Ale uwaga, ja mogę mieć jeszcze gorzej. Jest! Sebastian Coates, Sporting 79.
To trafiłeś. 2-0 dla ciebie.
Tak jest. Wow, co to jest?
Wow! To jest game changer.
Ekstra! I co on robi?
On wszystko robi, to jest game changer.
No, ale że co?
No już zobacz, jak się świeci. <laughs>
I ostatnia karta. Kasper Dolberg, też jest jakiś taki ten fans.
Wow, to jest karta fanowska.
I co to znaczy?
Piękna, świeci się, że to jest mega rzadka karta, Maćku.
Można?
Można.
Ale fajowo. Ty, fajne to otwieranie paczek.
No.
Takie emocjonujące, nie sądziłem. Kto będzie miał piłkarza z Barcelony?
Proszę bardzo, Semedo ze Sportingu.
Już był. Robert Mak, Zenit, też już był.
Mak też był. I uwaga!
Wow!
Wow, jest karta fana ze Sportingu, proszę bardzo.
Bas Dost. Wow! Edin Dzeko, też, Power Up.
Wow! Sanchez z Ajaxu.
Pasłak. Też już jest.
Cuadrado też był.
Javi Martinez, Bayern München.
I Diego z Flamengo.
Też już. Ahmed Musa, Leicester.
I tak jest!
Jest!
Andre Gomez z Barcelony.
Jest! A ty podmieniłeś! Podmienił.
Tak jest, wygrałem to. 5 dla ciebie, 5 dla mnie i jedziemy tutaj.
Możemy?
Jedziemy.
Wow, Edinson Cavani. FC Barcelona.
Ło, FC Barcelona, tak jest.
Mariko, no i co on nie jest żaden?
No bo znowu miałeś słabą paczkę.
Aha.
I? Ło!
Seba! <laughs> Sebuś!
Seba! Zwykły Seba!
<laughs> Jest Sebuś.
Z Olympiakosu.
No. Jest.
Ło, Olympiakos.
Olympiakos. Wow, znowu kuchy.
Ło! Mamy na wymianę Kuchego.
Uwaga. Sebastian Driussi.
Z River Plate. I?
Franck Ribery!
Ło, Ribery!
W wieku 2 lat Ribery miał wypadek samochodowy i wtedy właśnie na jego twarzy stała się ta blizna. I od tamtego czasu ma bliznę.
A to ci ciekawostka.
Wow!
Ło!
Dembele, młodziutka gwiazda BVB.
I? Juventus!
Juventus!
No, okazało się, że połowa materiału nam się nie nagrała, więc znowu coś powiemy. W każdym razie możemy wam opowiedzieć, co robiliśmy w tym czasie, jak się nie nagrywało.
<laughs> Ogólnie otwieraliśmy wszystkie paczki do końca.
Otworzyliśmy. Trafiliśmy Cristiano Ronaldo.
Tak, były wielkie emocje. Ja trafiłem Krystynę.
Ma w ataku 103. Myśleliśmy, że to jest do 100, a on ma 103. W każdym razie posegregowaliśmy, włożyliśmy wszystkie karty. Trochę nam brakuje tych kart specjalnych.
Eleven. Znaczy tu nam brakuje, no, Eleven specjalnych, nie?
Trochę Eleven, trochę tak Game Changerów.
W razie czego tu są do wymianki zwykłe karty, które na was czekają. A tu są do wymianki karty specjalne. Już mówię, kto tu jest. Jest Moussa Sow, Fenerbahce, Anthony Griezmann, Atletico Madryt, Marco Asensio, Real Madryt, typowy Seba, czyli Olympiakos,
I na koniec Kuchy.
Kuchy King.
Dobra, myślę, że całkiem fajnie to wyszło.
Bardzo fajnie to wyszło.
<laughs> Tylko się nie nagrało.
No szkoda, że nie będziecie mieć okazji tego zobaczyć, ale ogólnie ja też uważam, że wyszło bardzo fajnie. Mam nadzieję, że na kanale Zwykły Kibic nie będzie to pierwszy i ostatni odcinek tej serii. Jeżeli ten filmik wam się spodobał, to wiecie co robić. Łapki w górę, komentarze, suby niech polecą. I oczywiście zapraszam was do śledzenia Zwykłego Kibica również na Facebooku, Instagramie, Snapchacie, bo tam też dużo się dzieje.
Jak będzie dużo łapek w górę, to będziemy to robić często.
A jak będzie w dół, to może też to zrobimy, żeby wam zrobić na złość. Nie, no żartuję. <coughs> Dobra, wszystko chyba.
Wszystko.
No to ja dziękuję.
Ja również dziękuję.
I wam też dziękujemy. Na razie.
Na razie.